Stanisław Tyszka.
Dobrze, dwie kwestie. Po pierwsze sytuacja na granicy, kwestia azylu, z drugiej strony dużo istotniejsza kwestia strategii migracyjnej. Hipokryzja Platformy i Tuska jest oczywista, to znaczy biedni ludzie poszukujący swojego miejsca na świecie, mówił Tusk 3 lata temu, to od początku była wojna hybrydowa, kwiaty dla Agnieszki Holland, posłowie Platformy biegający po granicy. Musiało dojść do śmierci polskiego żołnierza w obronie tej granicy, żeby coś tam się ruszyło. Ja bym wolał, żeby rządzący myśleli troszeczkę szybciej. Przypominam, że Konfederacja od początku mówiła, że tam muszą być instrumenty twardej obrony tej granicy. Byliśmy też za budową zapory, chociaż byliśmy w twardej opozycji wobec Prawa i Sprawiedliwości. Natomiast to, kwestia azylu, na którą wiadomo było, że podniesie się rwetę ze strony lewicy, to jest oczywiście tylko zasłona dymna ze strony Donalda Tuska, dlatego że kluczowe jest to, że Polska od wielu, wielu lat nie ma strategii migracyjnej. Tymczasem co się wydarzyło?
No ale właśnie została przyjęta przez rząd.
Okej, to właśnie chciałbym bardzo, żebyśmy w tym momencie zaczęli o tym dyskutować, bo to jest bardzo ważna sprawa. Od 20 lat w czasie rządów Kaczyńskiego i Tuska, rządów POPiSu, Polska z państwa wypychającego swoich obywateli na emigrację stała się państwem zapraszającym miliony obywateli obcych państw do Polski. Rewolucja miała miejsce w ciągu ostatnich 4 lat, gdzie
Z tymi milionami to bym nie przesadzał, bo jeśli chodzi o miliony, to są to miliony uchodźców ukraińskich. Natomiast setki tysięcy migrantów rzeczywiście zarobkowych.
Prawo i Sprawiedliwość doprowadziło do sytuacji wyjątkowej na skalę Europy i świata, całkowicie otwierając granice i zapraszając tu miliony Ukraińców. I uwaga, nie tylko zrównując ich prawa z prawami obywateli, ale dając im przywileje przekraczające
A co, czy...
Co pan chciał
Przepraszam, znaczy ja...
przywileje polskich obywateli.
Ale nie, ale panie pośle, ale przepraszam, ale wyobraża pan sobie powiedzenie uchodźcom wojennym ukraińskim, żeby do Polski nie wjeżdżali?
Teraz tak.
No bo pan mówi zapraszające. No a co miało zrobić rząd i co miało zrobić państwo polskie w sytuacji agresji Rosji na Ukrainę?
Ale to nie są...
No jak nie przyjąć uchodźców wojennych?
Pozwoli pan redaktor, że dokończę swoją myśl, jeżeli chodzi o bardzo istotną kwestię polityki migracyjnej. To jest tak. Miliony Ukraińców i setki tysięcy Afrykanów, Azjatów, muzułmanów. To też rząd Prawa i Sprawiedliwości ich wpuścił. Tusk im w tym momencie słusznie to wypomina. Natomiast ja przeczytałem tą strategię, przeczytałem przy okazji strategię innych państw, poważnych państw takich jak Australia, Kanada, państw europejskich. I ta strategia, mam wrażenie, że to nie jest strategia dla Polski, dlatego że ona całkowicie abstrahuje od tego, że w tym momencie 10% obywateli to są obcokrajowcy. Pytanie, na które ta strategia powinna odpowiedzieć, to jest takie. Czy my dajemy przywileje socjalne ludziom, którzy nie mają polskiego obywatelstwa? Przedstawiciele obecni tutaj w studiu partii, czyli PiS, Platforma, Lewica, PSL, wszyscy głosowali na tym, że nieobywatele dostają 500+, później 800+, darmowe mieszkania, kredyt 2%.
To znaczy przywileje socjalne.
Wszyscy obcokrajowcy w Polsce i głosowaliście wszyscy za tym tutaj obecni w studiu, mogli brać kredyt 2%, tak? To jest fundamentalne pytanie, na które strategie cywilizowanych państw odpowiadają. Czy my, zapraszając tutaj ludzi, dajemy im socjal z kieszeni polskich podatników, czy nie dajemy? Konfederacja jako jedyna uważa, że nie dajemy. Drugiej rzeczy, której zabrakło, to jest kogo my chcemy zapraszać, jakie są limity tych ludzi, z jakich kierunków geograficznych i tak dalej.
I o tym tam jest.
Tego wszystkiego w tej w tej strategii nie ma. Więc nie dajmy w tym momencie Tuskowi przykrywać kwestią azylu i awanturą z lewicą kwestii takiej, że Polska nie miała i nie ma strategii imigracyjnej.
Chociaż jeśli chodzi
Ja oczekuję w tym momencie odpowiedzi na to, czy PiS i Platforma cały czas chcą dawać przywileje socjalne imigrantom.
o zapraszanie, no jest tam podstawowa teza tej strategii jest taka, że Polska przyjmuje, zacytuję, przyjmuje zasadę, że konsekwencjom zmian demograficznych i społecznych na rynku pracy nie należy przeciwdziałać instrumentami polityki migracyjnej. Czyli rządzący dzisiaj mówią, jeśli chodzi o liczbę pracowników, których przyjmujemy na rynek pracy, to nie będą to pracownicy migracyjni, bo tych już mamy tylu, ilu potrzebujemy i nie chcemy następnych migrantów, którzy będą zasilali polski rynek pracy.
Tak, ale Konfederacja mówi więcej.
Więc
My nie chcemy tych ludzi tutaj trzymać przywilejami socjalnymi po prostu.
no ale oni nie są tutaj w Polsce z powodu przywilejów socjalnych, tylko z powodu pracy, którą albo są uchodźcami wojennymi.
To trzeba powiedzieć stop, no. No, tego... Panie redaktorze, ale to jest tak, że Polaków nikt nigdy nie zapytał, czy chce 500, 800 plus dawać obcokrajowcom, czy chce dawać kredyt 2% i tak dalej. I to jest fundamentalna nieuczciwość PiSu i Platformy wobec Polaków.
Katarzyna Lubnauer szukała cytatu swojego, jeśli chodzi o obronę żołnierzy.
Tak, tak. I mam 21, 22, 22, nawet 23, nawet odcinam się od wypowiedzi jakiegoś mojego kolegi, że polska granica musi być bezpieczna i że absolutnie...
Może pani zacytować kontekst i zacytować swoje słowa?
Tak, oczywiście. Powiedzmy jasno, my uważamy, że polskie granice powinny być bezpieczne. Odcinam się do słów mojego kolegi klubowego, nie chcę mówić, który powiedział, że to nie jest jakiś tam problem. Absolutnie nie zgadzam się. Opowiem, że naszym stanowiskiem to jest, że tam to jest prywatna osoba. My uważamy, że polskie granice, no nie jestem w stanie odsłuchać całego, bo to jest radiowy program, ale bardzo jednoznacznie za każdym razem wspierałam. I to jest podobne wypowiedzi z 21 roku, może pan sobie sprawdzić. Źle pan trafił. Natomiast chciałam powiedzieć jedną rzecz, że trzeba rozróżnić dwie rzeczy. Czym innym jest szczucie na ludzi, to co robiło PiS i robiło w kampanii, i robiło te zdjęcia słynne w filmiku, gdzie pokażemy trzech ludzi, którzy prawdopodobnie poprzez wasz program wizowy wcześniej przyjechało do Polski, a czym innym jest realna polityka migracyjna i określenie jej w ogóle. Przez 8 lat nie mieliśmy polityki migracyjnej. Mieliśmy szeroko otwarte drzwi, nie, właśnie po to przyjmujemy ten dokument rządowy, żeby mieć politykę migracyjną.
I nadal nie mamy. Nadal nie mamy. Po roku. A wy kontynuujecie to, co robił PiS.
Jeżeli już po 10 miesiącach, przypomnę.
To, co robiło PiS, kontynuujecie cały czas.
Natomiast PiS przyjęło oprócz na 6,5 miliona wniosków wizowych 6,1 było pozytywnie rozpatrzonych, to nie jest za cały okres, z czego 366 tysięcy, jak napisał raport NIK, z krajów dokładnie tych muzułmańskich i afrykańskich, o których w tej chwili mówicie, że są zagrożeniem.
Ale czy uważa pani, że polityka wizowa Prawa i Sprawiedliwości, nie mówię o kwestiach korupcyjnych.
To nie była polityka w ogóle wizowa, to była polityka otwartych drzwi.
No
To była najbardziej liberalna polityka w całej Unii.
ale to była zła polityka?
Tak, bardzo prosty przykład, oczywiście.
Zła polityka. Znaczy uważa pani, że liberalna polityka wizowa nie jest dobra?
Tak. I mówię bardzo jasny przykład. Przykład uczelni. Nikt nie sprawdzał, dając wizy studenckie, czy ten student w ogóle pojawiał się na uczelni. Powiem więcej, nie kontrolowano nawet tego, czy ma odpowiednik polskiej matury.
Mieliśmy 20 parę tysięcy studentów, a tylko 7 tysięcy rozpatrzonych przez kuratoria wniosków dotyczących tego, czy wypełniają wymogi formalne dotyczące możliwości studiowania na polskich uczelniach. Szczególnie, że bardzo często nie znali również języka. W związku z tym PiS dużo ryczał, natomiast realnie rzecz biorąc tylko szczuł, a nie prowadził polityki. I pierwszy raz to, co zrobił premier Donald Tusk, to nie tylko wprowadza politykę migracyjną, która ma dokładnie określić, kogo potrzebujemy.
Jaką? Ale nie wiemy jaką.
No nie, ten dokument jest początkiem, potem ma być ustawa.
No to powiedzcie, kogo chcecie, no, <laughs> kogo nie chcecie.
Ale właśnie na tym to polega, że określamy, jakie warunki ma spełniać student, który może studiować na polskiej uczelni.
Na tym polega strategia, no. Jakie warunki?
Określamy na przykład to, że zna język polski albo zna inny język, w którym te studia są prowadzone. Że w ogóle na tej uczelni jest, że ma odpowiednią maturę, że kontrolujemy, kto wjeżdża i czy wyjeżdża z Polski. PiS nie kontrolował nawet tego, kto przyjechał i czy wyjechał z Polski. Realnie nie było żadnej polityki, było przyjmowanie ludzi. Natomiast jeśli chodzi o przywileje, jesteśmy pierwszą władzą, która wprowadziła zasadę, że na przykład jest obowiązek szkolny dla ukraińskich dzieci i
Z przyjemnością się do tego odniosę.
No to nic nie zmienia.
z tym jest powiązane 800+.
Nic to nie zmienia.
W ciągu roku o 36 tysięcy spadła liczba dzieci ukraińskich, które odbierają 800+ po ogłoszeniu tej decyzji. W związku z tym realnie uszczelniamy granice i uszczelniamy system. Po PiSie, który lubił szczuć, lubił mówić o insektach i pasożytach, ale realnie prowadził politykę otwartych drzwi.
Andrzej Zybertowicz ma ochotę na ad vocem?
Nie.
Ale ja mam...
<laughs> Odezwie się pan w tym programie, czy nie?
Pani minister nie przytoczyła żadnych słów, w których by broniła honoru poniżanych przez jej środowisko polityczne brutalnie chamskimi określeniami przez celebrytów, sojuszników Donalda Tuska, honoru polskiego munduru.
Ale panie profesorze, ale jako człowiek związany z obozem, no jednak Prawa i Sprawiedliwości.
Oczywiście tak, jestem częścią Zjednoczonej Prawicy.
Jak pan widział politykę wizową rządu Prawa i Sprawiedliwości, rzeczywiście szalenie swobodną, rzeczywiście w Unii Europejskiej nikt nie prowadził aż tak swobodną politykę, to uważa pan, że to jest dobra polityka?
Moment, nie ulegam, panie redaktorze, ja nie kłócę się z faktami. Fakt polega na tym, że Prawo i Sprawiedliwość przez 8 lat rządów nie potrafiło przyjąć dokumentu określającego strategię migracyjną. I to było poważne uchybienie. I skala tego uchybienia jakby dopiero po czasie jest zauważalna. To jest fakt.
Radosław Fogiel?
To po kolei.
A może w sprawie tej strategii rządu Prawa i Sprawiedliwości nieprzyjętej przez 8 lat?
Najpierw tak, zaraz do tego dojdziemy sobie.
Tylko nie mamy całego programu już na pańską wypowiedź. Zmartwię pana.
Wiem, ale wie pan, jestem w zdecydowanej mniejszości tutaj, sam pan o tym doskonale wie, więc bardzo szybko.
No.
Jeśli chodzi o to, co mówił pan poseł, pan marszałek Tyszka, że PiS doprowadziło. PiS przede wszystkim doprowadziło do tego, że Polska stała się w ramach Unii Europejskiej krajem na tyle zamożnym, że Polacy zaczęli w końcu wracać z emigracji i rzeczywiście stanęliśmy przed problemem, który ma wiele krajów. Tylko Konfederacja zawsze twierdzi, że jest partią proprzedsiębiorczą. Więc ja powiem, że większość tych wiz to były wizy tymczasowe, pracownicze, Na wniosek właśnie polskich przedsiębiorców, którzy szukali rąk do pracy. Na przykład z mojego okręgu wyborczego, sadownicy z rejonu Grójca i Warki.
Ja rozumiem, ale
Oni potrzebowali pracowników.
Trzeba było Polaków zapytać.
To jest jedno.
panie pośle, jedna uwaga, bo prezes przed tygodniem, pan się zresztą też w tej sprawie wypowiadał.
No właśnie, gdyby byli pracownicy z Polski, to oni nie składaliby
Może trzeba było zapytać Polaków, czy chcą tutaj mieszkańców państw
Ja bardzo chętnie ten temat
wniosków o...
afrykańskich, azjatyckich, muzułmańskich.
Panie pośle, przed tygodniem prezes opisywał dzielnicę w Warszawie, gdzie dzielnicowi ostrzegają mieszkańców, żeby zamykali drzwi, bo jest natłok, drogie panie, bo jest natłok migrantów. No ale przecież to są migranci, którzy przyjechali do Polski w waszych czasach.
Pisowscy.
No bo to wyście otworzyli szeroko granice dla migrantów zarobkowych
Tak jest.
Powtarzam, jest...
z powodów, tak, z powodu próśb pracodawców. Bardzo być może, ale to są, jeśli dzisiaj prezes to wyrzuca, to wyrzuca sobie.
A mi się wydaje, że wyrzuca na przykład, że mogą być to migranci, których nam nielegalnie odesłali Niemcy, bo ta procedura istnieje.
No nie, ale przecież to są liczby jednostkowe.
Panie redaktorze, powtarzam, nie można mówić o problemie w sytuacji, kiedy to były osoby przyjeżdżające w większości na konkretny czas
366 tysięcy, raport NIK.
No ale to o czym mówi prezes?
do pracy. No, prezes mówi o tym, co się dzieje, co przechodzi przez wschodnią granicę, co przechodzi szlakiem bałkańskim, przez Słowację.
I za waszych czasów to ci ludzie nie przechodzili do Polski?
Przecież za naszych czasów myśmy wstrzymali na jakiś czas granicę, zamknęliśmy granicę z Czechami i Słowacją. Właśnie dlatego, że
Panie
A nawet ci legalni, przecież nie
one sobie nie
pośle,
wiadomo, gdzie oni są.
radzili. Dobrze, ale po kolei.
żyję w Warszawie od 54 lat.
Szanowni Państwo, gdybyście jednak mnie nie zakrzykiwali,
Jeśli chodzi o liczbę migrantów, którzy pojawili się w Warszawie w czasach rządów Prawa i Sprawiedliwości, pojawiło się ich najwięcej.
Kolejny zarzut, że rzekomo proces wizowy był niewłaściwy, czy nie był pod nadzorem. Oczywista nieprawda. Za czasów Prawa i Sprawiedliwości odmowy wniosków wizowych to było około 20%, nieco ponad 20%.
Czysta prawda. Z 6,5 do 6,1 według raportu.
Czyli 80% było pozytywnych.
Za czasów poprzedniego rządu Donalda Tuska to było około 5%. Więc trudno mówić o tym, że za Prawa i Sprawiedliwości spadły te wskaźniki.
No nie, tylko że ile tych wniosków o pracę było w czasach rządów PO-PSL do 2015 roku?
Nie, właśnie widać, że bardzo dokładnie ten proces był. I ostatnia rzecz, bo mówienie, mieszanie nielegalnych migrantów z wizami, no to jest sposób na rozmydlenie sprawy. Problemem nie są ci, którzy przyjeżdżają tutaj do pracy. Problemem jest pakt migracyjny, który załatwi.
No ale czy pojawił się jakiś człowiek z paktu migracyjnego w Polsce? Ale pojawił się jakiś człowiek z paktu migracyjnego?
Problemem jest pakt migracyjny, który załatwi nam to, że Niemcy, Francja, Holandia będą mogli się pozbyć tych, którzy nielegalnie do nas dotarli, do Polski.
No nie pojawił się, no. Ale pan mówi, no ale pan przed chwilą powiedział o nielegalnych migrantach, którzy się dostają do Polski.
I dlaczego? Dlaczego Donald Tusk nie zaskarżył, miał na to czas, nie zaskarżył zapisów paktu migracyjnego?
Piotr Zgorzelski, Stanisław Tyszka i kończymy ten temat.
A ja jeszcze prosiłam o głos.
Bo nie chce realnie walczyć z nielegalną migracją.
Tak, ja nie, no proszę bardzo, pani posłanka.
Kompletnie nie ma żadnego znaczenia ta dyskusja w myśl zasady a wy, a wy, a wy to, a wy tamto, tu Donald Tusk, tu Jarosław Kaczyński. Kompletnie nic z tej dyskusji nie wynika. Tutaj Stanisław Tyszka wskazał na dwa kraje, które mają jedne z najlepszych albo najlepsze na świecie strategie migracyjne, czyli Australia i Kanada. Z tym, że Panie marszałku, przyzna pan, że te kraje nie miały innego wyjścia. Musiały tę strategię stworzyć na takim wysokim poziomie profesjonalizmu, oczywiście uwzględniając potrzeby, warunki i tak dalej, bo po prostu były krajem, które swój potencjał zbudowały na imigrantach i emigrantach. Tymczasem my ten problem mamy zdiagnozowany jako problem nowy. To nie jest problem, który towarzyszył Polsce od wieków czy od dziesiątków lat, tylko od kilku lat. I nie obwiniałbym tutaj jednego rządu czy drugiego o to, że tej strategii w takim wymiarze, jak ma Australia, nie mamy, bo nie mieliśmy takiej potrzeby, żeby taką strategię tworzyć. Natomiast to, że dzisiaj, tutaj wiem, bo też rozmawiałem z panią minister edukacji, rodziny czy imigrantów bliskich nam kulturowo, czyli Ukraińców, włączamy do systemu edukacyjnego, super pomysł, bo to także jest odpowiedzią na problemy demograficzne, o których gdybyśmy zaczęli mówić, to programu by zabrakło.
I Anita Kucharska-Dziedzic?
Więc ja o tych pieniądzach i o tej pracy, bo jeżeli popatrzymy na kwestie finansowe ogólne państwa, to szczucie na Ukraińców i mówienie o socjalu jest po prostu oburzające, bo nawet jak weźmiemy twarde liczby, ile wnieśli Ukraińcy do polskiego budżetu, a to jest ponad 30 miliardów złotych, a ile z niego dostali, to widzimy, że jednak nam się opłaciło jako państwu tych Ukraińców u siebie mieć. Ale jest jeszcze jedna kwestia, bo są kwestie jednostkowe.
Nie opłaciło się.
Państwo mówicie o rynku pracy i tutaj są dwie ważne rzeczy, żeby powiedzieć. Po pierwsze, w tej strategii są rozwiązania problemów, które nam narosły w ostatnim czasie, bo jeżeli mówimy o wizach pracowniczych, to my mówimy także o tych ludziach, którzy po pierwsze pracowali w dużej mierze na czarno, w dużej mierze byli umieszczani w różnych barakach, kontenerach i jeżeli mówimy o karach za tego typu działania, to czy taki nieuczciwy pracodawca zatrudnia jednego czy dwóch pracowników na czarno, którzy przybyli do nas z innych państw, czy zatrudnia 300 czy 3000, to płaci owe właśnie 3000 maksymalnie kary. I ta strategia ten problem rozwiązuje. I chciałabym panom jeszcze zwrócić na jedną rzecz uwagę, bo to jest kluczowe. Jeżeli myśmy tych ludzi zatrudniali jako państwo, pozwalaliśmy na zatrudnianie na czarno, to myśmy rugowali z rynku pracy polskich pracowników, którzy za tą samą pracę chcieli wyższe pieniądze. A panu, panie Tyszka, powiem tak, bo wy protestujecie przeciwko temu, żeby się ludzie uczyli w centrach integracji cudzoziemców języka polskiego. I to jest zgodne, tu jesteście konsekwentni, bo jak wnosiłam poprawkę, żeby przy Lex Uber, żeby każdy kierowca Lex Uber znał język polski na poziomie podstawowym, to nie, to wyście krzyczeli, że nie.
To my taką poprawkę zgłosiliśmy. Pani chyba nie było w poprzedniej kadencji, jak to zgłaszałem.
I pamiętam, jak poseł Sośnierz mówi, jak chcecie mieć polskiego kierowcę z polskim językiem, zapłaćcie więcej. I do odsłuchania na komisji. Więc naprawdę.
To ja taką poprawkę zgłaszałem w poprzedniej kadencji.
I Stanisław Tyszka i kończymy ten wątek.
Elity europejskie kilkadziesiąt lat temu popełniły koszmarne błędy. Elity francuskie, niemieckie, szwedzkie i tak dalej. I dopiero teraz zdają sobie sprawę, w momencie, kiedy ta Znaczy ta spójność społeczna została na Zachodzie bardzo mocno naruszona. Mamy, co chwila słyszymy o bardzo wysokich statystykach przestępstw, w szczególności seksualnych i tak dalej. I problem polega na tym, że PiS z poparciem Platformy robi dokładnie to samo w Polsce. Znaczy, szanowni państwo, teraz tak.
Z jakim poparciem? Czy w jakiejkolwiek kwestii, kiedykolwiek PiS miał poparcie z naszej strony, jeśli chodzi o
Tak,
Szkoda, że nie miał na przykład w
działania?
ale dajcie mi dokończyć, jeśli mogę.
kwestii budowy zapory na granicy.
No jakby
Teraz tak,
Tak, pani
była
ja bym chciał, żeby...
poseł, bardzo szkoda.
Ja bym chciał bardzo...
przetargiem, to mógł to będą.
Dyskusja PiS-PO
A
Nie,
zawieszona. Stanisław Tyszka.
tarcza wschód będzie z przetargiem?
Ja bym chciał,
jak najwięcej
Stanisław Tyszka, drodzy Państwo.
żeby to była naprawdę uczciwa wobec Polaków dyskusja.
Będzie przetarg na tarczę wschód?
To znaczy, pani poseł, mówię do pani poseł z Lewicy, jest różnica między obywatelem, który ma obywatelstwo polskie i na przykład obowiązek obrony Rzeczypospolitej, my wszyscy, jak tutaj siedzimy, mamy taki obowiązek, i cudzoziemcem, który przyjeżdża. Jeżeli wy wszyscy, PiS, Platforma, Lewica i tak dalej, głosujecie za 500 plus, 800 plus dla ludzi, którzy nie mają obowiązków, które na nas ciążą, to według Konfederacji to jest niesprawiedliwe. Polacy widzą na przykład Ukraińców w bardzo drogich samochodach na ulicach polskich i zastanawiają się, dlaczego ci
Pan mówi o zawiści?
ludzie mają dostawać 800 plus. Że coś jest nie tak, prawda? Dlaczego ci ludzie mają prawo do kredytu 2%, a wy chcieliście 0% nawet wprowadzić, który finansują Polacy.
Przepraszam, wszyscy Polacy w Unii, pracujący w Unii Europejskiej mają prawo do takiego samego socjalu jak mieszkańcy tych państw.
To jest fundamentalna niesprawiedliwość. My nie będziemy mieli...
I proszę nie pokazywać Polaków jako gorszych, którzy nie powinni mieć prawa do jakiegokolwiek socjalu, jeżeli mieszkają w jakimkolwiek kraju Unii Europejskiej.
Mogę dokończyć jeszcze jedno zdanie, <laughs> proszę pani pozwoli. Ale
A pan studiował za własne pieniądze za granicą, czy studiował pan dzięki wymianie studenckiej?
pani nie może dysponować, pani nie ma prawa dysponować pieniędzmi Polaków. To są pieniądze zarobione przez Polaków.
Drodzy Państwo, kończę wątek migracyjny, zwracając tylko
Nie będziemy mieli, ostatnie zdanie, nie będziemy mieli uczciwej dyskusji, jeżeli nie porozmawiamy o socjalu dla imigrantów.
A Polacy w całej Europie nie mogą decydować o pieniądzach.
uwagę, że Polacy jeżdżący, pani posłanko, Polacy jeżdżący dobrymi samochodami też dostają 800+. Konfederacja może...
Ale mają obywatelstwo polskie, pracowali,
Ale w Niemczech też dostają
Ale Konfederacja może zgłosić
ich rodzice, dziadkowie na to pracowali,
Też dostają.
poprawkę, która odbiera 800+
Kindergarten dostają niezależnie
walczyli o wolną Polskę, no.
najbogatszym Polakom, którzy
A wy
od tego, jakie mają
jeżdżą dobrymi
rozdajecie pieniądze
dochody.
samochodami.
Ale czy
Polaków po prostu Arabom, muzułmanom, Ukraińcom, wszystkim.
Drodzy Państwo, panie pośle,
polscy obywatele mieszkający w Niemczech otrzymują też pomoc
Kindergarten
pani ministro,
dla dzieci?
dostają.
pani posłanko, kończymy ten wątek.